Dzień dobry, dzień dobry. Przed nami kolejne czytanie Słowa Bożego. Jak tam? Jak Wam idzie? Czy macie już swoje notatki? Czy coś z tego, co przeczytaliście, wprowadzacie już w życie? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że to pracuje i przynosi już jakieś owoce w Waszym życiu. Dzisiaj czytamy 11 rozdział Ewangelii Marka od pierwszego wersetu do, już Wam mówię, do 26. Wjazd Jezusa do Jerozolimy. Gdy się zbliżał do Jerozolimy, do Betfage i do Betanii, położonych w pobliżu Góry Oliwnej, posłał dwóch spośród swoich uczniów z takim poleceniem. Idźcie do wsi leżącej naprzeciw, a zaraz po wejściu do niej natkniecie się na przywiązanego osiołka, którego nikt z ludzi jeszcze nie dosiadał. Odwiążcie go i przyprowadźcie tutaj. A jeśli ktoś zapytałby was, dlaczego to robicie, powiedzcie, Pan go potrzebuje, ale zaraz go tu z powrotem odeślę. Poszli więc i natknęli się na osiołka przywiązanego do drzwi na zewnątrz, przy ulicy, i odwiązali go. Niektórzy zaś spośród stojących tam ludzi zapytali, dlaczego odwiązujecie tego osiołka? Odpowiedzieli więc zgodnie z poleceniem Jezusa, a oni im pozwolili. Przyprowadzili go zatem do Jezusa, zarzucili na zwierzę swe wierzchnie okrycia, a on na nim usiadł. I wielu ludzi rozpostarło na drodze swoje szaty, inni z kolei ułożyli gałązki ścięte z pól. A ci, którzy go poprzedzali i którzy szli za nim, wołali: Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imieniu Pana. Powodzenia nadchodzącemu królestwu naszego ojca Dawida, Hosanna na wysokościach. W takich to okolicznościach Jezus wjechał do Jerozolimy, wszedł też do świątyni, obejrzał wszystko, ale że był już wieczór, wyszedł wraz z 12 do Betanii. Los bezowocnego figowca. Nazajutrz, gdy wyszli z Betanii, poczuł głód. W oddali zobaczył pokryty liśćmi figowiec. Podszedł więc, by się przekonać, czy coś na nim znajdzie. Ale gdy się zbliżył, nie odkrył nic oprócz liści. Nie była to bowiem pora na figi. Wówczas powiedział do drzewa: oby już na wieki nikt nie jadł twoich owoców. A przysłuchiwali się temu jego uczniowie. Oczyszczenie świątyni. Następnie przyszli do Jerozolimy. Gdy wszedł do świątyni, zaczął wyganiać tych, którzy w niej sprzedawali i kupowali, poprzewracał stoły wymieniających pieniądze oraz stragany sprzedawców gołębi. Nie dopuszczał też, aby ktoś przyniósł przed świątynię jakikolwiek sprzęt, a w swoim nauczaniu zwracał im uwagę. Czy nie zostało napisane, mój dom będzie nazywany domem modlitwy przez wszystkie narody, a wy zrobiliście z niego jaskinię zdzierców. Usłyszeli to również arcykapłani oraz znawcy prawa. Ci chcieli go zgładzić, zastanawiali się jednak, jak to zrobić, gdyż bali się go, Dlatego, że tłumy ludzi pozostawały pod wrażeniem jego nauki. Każdego wieczoru natomiast Jezus i jego uczniowie wychodzili poza miasto. Bezowocny figowiec i lekcja o wierze. Przechodząc rano zobaczyli, że figowiec usechł od korzeni. Piotr przypomniał go sobie wtedy i powiedział do Jezusa: Nauczycielu, spójrz, figowiec, który przeklnąłeś, usechł. W odpowiedzi Jezus skierował do nich słowa: Miejcie wiarę w Boga. Zapewniam was, ktokolwiek powiedziałby tej górze: podnieś się i wrzuć do morza, i nie wahałby się w swoim sercu, lecz wierzył, że na pewno stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymaliście już wszystko, o co modlicie się i prosicie, a spełni się wam. A gdy stoicie i modlicie się, przebaczajcie, jeśli macie coś przeciwko komuś, aby i wasz Ojciec, który jest w niebie, przebaczył wam wasze wykroczenia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści waszych wykroczeń. Kiedyś nie wiedziałam, dlaczego Jezus został tak przyjęty w Jerozolimie, dlaczego ludzie aż kładli swoje szaty przed Nim i wołali Hosannę. Ponieważ wiązali z Jezusem nadzieję. Nadzieję, że zostaną wyzwoleni z rąk okupanta, spod władzy Rzymian. Sądzili, że Jezus jest politykiem, że przyszedł zostać królem, że te proroctwa się spełniają po to, które widzą, żeby tak po prostu dać im wolność, taką krótkotrwałą. A Jezus przyszedł nie tylko dla tych, którzy żyli w tamtym czasie, ale przyszedł dla nas. Po prostu dla wszystkich ludzi. Na wieki. Jezus stał się królem na wieki. I dał nam prawdziwą wolność. Nie taką, którą ktoś może nam odebrać. Tylko taką, która jest w Nim, która zabiera wszelką niemoc, zabiera wszelką chorobę. Totalnie uwalnia nas od grzechu i pozwala nam żyć w super pełności, obfitości, bez strachu. Dlatego warto uwierzyć w to, że On jest Panem. Dlatego warto Mu oddać swoje życie. Nie tak krótkotrwale, ale na zawsze. Ale co Ty widzisz w tym słowie? Co Ty znajdujesz tutaj w tych wersetach? Który Cię poruszył? Co jest skierowane do Ciebie? Zastanów się nad tym. Zapisz to sobie i pomódl się.